Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Ok, cześć, witajcie na kanale. Krótki materiał, taka wrzutka sprzętowa między materiałami o Kalpę a najbliższym Gran Fondo, które się zbliża już dziewiątego marca. Temat y, klasyków. Jak temat klasyków, to i rower, który się w tych klasykach pojawia sprzętowo. Y, wczoraj mieliśmy okazję oglądać Omloop Nieuwsblad. Historyczne drugie miejsce Polki, podium w wyścigu Omloop. Aurelia jedynie przegrała walkę o pierwsze miejsce. Niesamowity wyczyn, gratulacje. W międzyczasie mam oto możliwość przetestowania takiej oto ramy. Pytanie, w jakiej konfiguracji? Może tutaj mi podpowiecie. Rama najwyższa osiemset O C L V Treka, Trek Domane R S L. Mamy Treka Domane, tak jak w moim poprzednim materiale, S L, jak i S L R. A to jest wersja Race Shop Limited, czyli taka, jakiej już mężczyźni nie chcą używać, bo oni przecież ścigają się tylko na typowych aero wyścigowych super rowerach. A to jest jeszcze ostatni Mohikanin, czyli e, wyścigowa wersja roweru Endurance, na której z sukcesami ścigają się kobiety. E, Leslie Deignan wygrała pierwszą edycję bodaj e, Paris-Roubaix. E, potem była wygrana Louisy Longo Borghini i jeszcze Elisa Balsamo zajęła drugie miejsce właśnie na tej wersji tego roweru. Pytanie, jak byście mi poradzili, jak to skonfigurować? Czy wrzucać tutaj typową grupę szosową Shimano, czy iść w Srama na jednym blacie? To jest dylemat, to jest fantastyczny dylemat, nie dający zasnąć, a przynajmniej ujawniający się w snach. Jaką konfigurację tutaj użyć, jaką kierownicę, czy aero, czy klasyczną, bo można wrócić do klasycznej kierownicy, łatwo rozkładalnej w podróży, czy do walizki, czy do samochodu. Rama, rama R S L Trek Domane różni się tym, że nie ma bagażnika, jest pod kątem inżynierii płynów, zaprojektowana nie tylko pod, w ramach symulacji C F D, tylko również ten, ta rama była testowana w tunelu aerodynamicznym w odpowiednich konfiguracjach. No oczywiście ISOSpeed tylko tylni, bo to czwarta generacja Treka Domani. Rura podsiodłowa w kształcie D. A co jeszcze? Nie ma tego bagażnika tutaj tak zwanego w, w rurze e, głównej, e, tak jak jest w wersji S L, R S L. No i geometria. To, co odróżnia ten rower, to jest geometria. To taki prawdziwy wilk w owczej skórze, czyli rower z pozoru o długim rozstawie osi, pozornie jak dla relaksującego się kolarza endurance'owego, a jednak krótka główka, bardzo mocna pozycja, bardzo ciekawy i niełatwy rower do skonfigurowania, do dobrania, jeśli chodzi o Twój wzrost versus rozmiar ramy. Czy, czy wrzucić tutaj opcję na jednym blacie SRAMa, nie wiem, Force'a, e, czy też e, Reda, iść jak Proto Pro. A jestem amatorem, chcę trzepać tym rowerem kilometry, czy też pójść w kierunku e, Ultegra, e, Ultegra, ewentualnie wrzucać tu kasetę Dura-Ace'a i łańcuch Dura-Ace'a i, i będzie dużo szczęścia. To jest pytanie, prośba o komentarze, prośba o uwagi na bazie waszego doświadczenia, na wasz, waszych pomysłów, na pewno wezmę to pod uwagę. Rama bardzo fajna, wilk w owczej skórze, idą klasyki, a może wrzucę coś z pięknej, czasami słonecznej, czasami deszczowej, zmiennej Belgii, bo klasyki nadchodzą. Eee, może warto będzie tam wyskoczyć na dobre belgijskie piwo. Zapraszam ewentualnie, jak chciał, kto chciałby ktoś brać udział. No i zapraszam do subskrybowania, do oglądania, do komentarzy. W najbliższym czasie materiały z Calpe i materiały z Gran Fondo Strade Bianche. Eee, jeżeli są pytania o ten rower, śledźcie kanał. Będzie o innych rowerach, ale będzie też, mam nadzieję, szansa na podzielenie się opiniami z jeżdżenia na tym rowerze. Wszystkiego dobrego w kontakcie, trzymajcie się, pa. Okej.